Cześć, z tej strony Majaki. Dzisiaj porozmawiamy trochę o Assassin's Creed Unity. Assassin's Creed to seria gier wyprodukowana przez firmę Ubisoft, zapoczątkowana w dwa tysiące siódmym roku. Jest to świetny bestseller. Gra niestety została zaprojektowana tylko i wyłącznie z myślą o pecetowcach i posiadaczach konsol ósmej generacji. Akcja gry rozgrywa się pod koniec osiemnastego wieku na ulicach Paryża w czasie rewolucji francuskiej. Głównym bohaterem jest Arno, młody, młody chłopak, który w dziecięcych latach traci swojego ojca, no i poznaje swoją miłość Eli. Później bohater zostaje niesłusznie oskarżony, zostaje niesłusznie oskarżony za śmierć swojego opiekuna, pana de la Serge, której był świadkiem, no i trafia do więzienia. Poznaje tam jednego z asasynów, Baleka, który wprowadza go do bractwa. No i właśnie od tej pory stajemy się młodym asasynem, który walczy z niesprawiedliwością Paryża, stawia czoło intrygom, no i próbuje ustalić mordercę swojego opiekuna, pana de la Serge. Wróćmy może do informacji o grze, mógłbym tak gadać w nieskończoność o fabule. W nowym świecie, w nowym świecie tutaj wprowadzono dużo zmian, takie jak grafika, fizyka, animacja ruchu, również mechanika rozgrywki oraz system walki jest zmieniony. Nasza postać w trakcie rozgrywki zdobywa dużo punktów umiejętności, które można rozdawać. Otwarty świat pozwala na swobodne przemieszczanie się po Paryżu. No jak widzicie tutaj na tym krótkim filmiku, na którym gram, jest dużo pobocznych misji, które możemy sobie wykonywać. Poruszanie się postaci naszej, takie jak wspinanie czy zeskakiwanie, również zostało zmienione. W grze także jest zastosowanie skali jeden do jeden, czyli nasza, czyli wymiary budynków, wymiary te odległości, to wszystko jest jak najbardziej realne. Możemy przemieszczać się przez pomieszczenia. No jest dużo takich różnych urozmaiceń wprowadzonych w tej grze, które tutaj dali. Zobaczcie. Na ulicach Paryża widać tutaj, w odróżnieniu od poprzednich części, jest, jest duży tłum.
Więc jest się ciężko przemieszczać, łatwo się nawet wywrócić, czy potrącić innych ludzi, przez co może nas zacząć ścigać yy, milicja. Są różnego rodzaju misje poboczne, tak jak... O, nie udało mi się. Tak jak tutaj na przykład trzeba powalić złodzieja. Za to dostajemy punkty wydarzenia w tłumie. Yy, I po ukończeniu kilku takich wydarzeń yy, dostajemy nagrodę, na przykład broń, czy część yy, ubioru jakie, jakaś. <clears throat> No i tak jak widzimy, bardzo gęsto są umieszczone budowle, co pozwala nam na przemieszczanie się szybko między lokacjami. W poprzednich częściach nie było tego. Tak, również widzicie tutaj, przechodząc przy, przechodząc przy żołnierzach templariuszy, zostałem rozpoznany, ponieważ wrogowie nasi zapamiętują naszą twarz i mimo przejścia dużych, dużego kawałka gry, oni dalej nas będą rozpoznawać. Nieistotne, czy będziemy na, czy spotkamy ich na początku gry, czy na końcu. Oni zawsze będą nas rozpoznawać. Zacznę wykonywać teraz jedną z misji, w której jestem w trakcie. I tutaj jeden ze sprzedawców. O, kolejne wydarzenie w tłumie. Fajnie ulepszyłem sobie już moją umiejętność, że mogę zabić w naprawdę fajny sposób y, dwóch przeciwników naraz, w odróżnieniu od poprzednich części, że było to zwykłe podejście i wbicie ukrytego ostrza w szyję czy w inną część ciała. W tej części, yy, w tej części jest to naprawdę rozwinięte na wysokim poziomie.
Również sabotowanie dzwon, yy, dzwonów alarmowych u, może nam ułatwić w przyszłości przejście przez ten obszar.
Charming place. What do you hope to find here?
Oto właśnie dziewczynka, o której mówiłem na początku, gdy trochę streszczałem wam yy, fabułę.
This is where the apothecary says he delivered the poison. I'm hoping I can pick up a trail and follow it back to the source.
Jest to Eli, rudowłosa piękność, w której nasz główny bohater
Pick up a trail. Are you a bloodhound now?
Something like that.
jest zadłużony. Zacznę teraz wykonywać misję. Tak, ja jestem akurat w trakcie yy, dochodzenia tego, który z asasynów jest yy, zdrajcą zakonu naszego. Yy, zamordował jednego tak jakby z głównych asasynów. Okej, myślę, że tutaj zakończę już to moje krótkie przemówienie. <laughs> Dzięki wielkie, lajkujcie,
The trail ends here.
Are you sure?
subskrybujcie, zapraszam do polubienia również mojego fanpage'u na Facebooku.
I'm sure. No.
Cześć!